Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, Mesjasz się rodzi, więc go tobie, więc go tobie przywitać się godzi, przywitać się godzi. A gdzie go jest, a gdzie go jest, radbym widzieć tego, radbym widzieć tego. Będę witać, będę kłaniać, jakby coś godnego. Żydzie, Żydzie, w Betlejem miasteczku, w Betlejem miasteczku, tam on leży, tam on leży, w żłobie na saneczku. Tam on leży, tam on leży, w żłobie na... Ale to można jeszcze śpiewać tak bardziej ludowo. Tam on leży, tam on leży, w żłobie na sianeczku. Czyś ty głupi, czyś się upił, idź do diabła, chłopie. Idź do diabła, chłopie. Pan tak wielki, pan tak możny, co robił w szopie? Co by robił w szopie? Żydzie, Żydzie, króle go witają, króle go witają. Mirę złoto, mirę złoto i kadzidło dają. Mirę złoto, mirę złoto i kadzidło dają. Wiem ja o tym, wiem ja o tym, u mnie w kramie buli. U mnie w kramie buli. Trochę mirem, trochę kadzidłem u mnie zakupili, u mnie zakupili.